Witam serdecznie.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór, panie pośle. A zapytam dzisiaj mojego gościa między innymi o to, czy jest gotów spotkać się z Jarosławem Kaczyńskim, którego nazywa politycznym gangsterem. Dlaczego nie chce zakazywać banderyzmu w Polsce? Czy to prawda, że przedmiotem jego sporu z Krzysztofem Bosakiem były pieniądze? I wreszcie, czy to prawda, że Konfederacja mogłaby pójść do wyborów z P S L-em, a potem stworzyć koalicję z Donaldem Tuskiem? Pytań jest mnóstwo. Pan poseł już się uśmiecha. Zobaczymy, kto się będzie dalej śmiał.
Plotki i teorie spiskowe pan tutaj szerzy od pierwszej minuty.
<laughs> Okej, ale oczywiście informacja dla państwa jest taka, że czekamy na państwa pytania do mojego gościa, czekamy na komentarze, czekamy na polubienia, jeśli się państwu ta rozmowa będzie podobać i oczywiście subskrybowanie mojego kanału. Jak pan się czuje?
A o co pan pyta?
Samopoczucie generalnie.
Dobre.
Wysypia się pan,
Właśnie ostatnio przez parę dni musiałem z różnych przyczyn wstać trochę wcześniej, więc ostatnio chodzę niewyspany, ale poza tym to nie bardzo mam na co narzekać.
ale chyba już pan zapomniał o takiej intensywnej robocie jak w kampanii.
To znaczy teraz też się pracuje intensywnie, ale troszeczkę w inny sposób, bo to nie jest tak, że politycy pracują tylko w ramach kampanii wyborczej, to jest jak ze sportowcami. Jak jest olimpiada albo Mistrzostwa Świata, to wszyscy na nich patrzą, ale żeby zrobić dobry wynik na tej olimpiadzie, to trzeba przez cztery lata bardzo ciężko pracować, więc teraz też ciężko pracujemy, ale trochę tak bardziej w ukryciu.
Co panu spędza sen z powiek? Czym się pan denerwuje? Czym pan się przejmuje dzisiaj?
No dzisiaj to mnie najbardziej denerwuje, nie wiem, troszeczkę przeraża nawet stan naszej armii, stan przygotowania państwa polskiego do odparcia ewentualnego ataku ze strony Rosji, ogólnie sytuacja międzynarodowa.
A wie pan, że te słowa mogą być wodą na młyn rosyjskiej propagandy, że pan sieje histerię, że pan wprowadza grozę w polskim społeczeństwie, a polskie społeczeństwo nie powinno się bać.
A dlaczego? To jest właśnie coś, czego zupełnie nie rozumiem, bo już przywykłem do tego, że jestem atakowany za różne rzeczy, ale naprawdę nie rozumiem tej, tego ciągu przyczynowo-skutkowego, który prowadzi od moich wezwań zbrójmy się, bądźmy lepiej przygotowani do walki z Rosją, do wniosku, że to jest rosyjska propaganda. No wydaje mi się, gdyby, że w interesie rosyjskiej propagandy w ogóle Rosji jest to, żebyśmy mieli jak najsłabszą armię, a nie jak najsilniejszą. Więc nie rozumiem, dlaczego wezwanie do tego, żeby być lepiej przygotowanym do obrony, jest na korzyść Rosji. Nie, nie rozumiem tego.
A rozumie pan, co się stało z tym domem w Wyrykach na Lubelszczyźnie? Pan wie, co tam się zdarzyło?
No, z tego, co dzisiaj słyszałem, to oficjalnie nie wiadomo, co tam się wydarzyło, a nieoficjalnie w ten dom uderzyła rakieta. I to jest kolejny niepokojący sygnał, no bo zwróćmy uwagę na kilka rzeczy. Pierwsza to jest to, o czym już mówiłem od samego początku, bo traf chciał, że akurat znalazłem się w Polsacie z samego rana w tą środę. Mieliśmy rozmawiać zupełnie o czym innym z redaktorem Fiołkiem, a nagle się okazało, że o dronach będziemy rozmawiać, więc musiałem powiedzieć, że Ta metoda przyjęta do walczenia z dronami jest kompletnie nieefektywna, no bo co się okazało? Rosjanie wpuścili w naszą przestrzeń powietrzną dwadzieścia, no nazwałem to latawców z silnikiem do kosiarki, ale to, to prawda, w sensie to jest jakiś model ze sklejki, z pianki, ze styropianu, który razem z silnikiem ma wagę osiemnaście kilogramów, to waży tyle co nic, kosztuje jakieś dziesięć tysięcy dolarów, w ogóle nie jest uzbrojone, leci w naszą przestrzeń powietrzną, a my za tym latamy F szesnaście, F trzydzieści pięć kosztującymi po sześćdziesiąt osiemdziesiąt milionów dolarów, tak, osiemdziesiąt milionów dolarów, plus tam wyszkolenie pilota, które strzelają do tych latawców z rakiet za dwa miliony dolarów sztuka i nie zawsze jeszcze trafiają.
Okej, ale wie pan, że na tej mapie radiolokacyjnej nie ma pewności w momencie wykrycia takiego obiektu, czy to jest obiekt nieuzbrojony, czy uzbrojony.
Ale ja to rozumiem. Ja nie mówię, żeby nie walczyć z obiektami, które wlatują w naszą przestrzeń powietrzną. Mówię tylko, że nie w ten sposób, ponieważ to jest nieopłacalne. My tych rakiet AMRAAM, którymi strzelano do tych latawców, mamy tysiąc dwieście, tak? Rosjanie w ciągu roku tych szachidów produkują dziesiątki tysięcy. W ogóle cała produkcja dronów, zarówno już na Ukrainie, jak i na Rosji, idzie w miliony sztuk rocznie. Więc jeżeli mamy tysiąc dwieście rakiet, które są umieszczone tam na czterdziestu paru samolotach, nie wiadomo ile z nich teraz zdolnych do walki, a na nas przyleci, nie wiem, pięćset jednego dnia dronów, to nie ma żadnego sensu. W sensie to jest metoda obrony, która w długim terminie jest skazana na niepowodzenie. My wszystkie rakiety wys-
Okej, ale co mieli zrobić żołnierze? Panie pośle, no jak nie mamy innego sprzętu, no to robimy tym, czym, czym co mamy.
I to jest właśnie przedmiot mojej krytyki, że nie mamy innego sprzętu. Ja tu nie mam żadnych zarzutów do żołnierzy, że wykonywali rozkazy, że próbowali bronić naszego bezpieczeństwa. Złego słowa o polskim wojsku nie powiem. Ja mam pretensje do polityków, którzy doprowadzili do tego, że przeoczyli rewolucję technologiczną, która się wydarzyła na froncie przez ostatnie dwa lata.
To ja zacytuję panu Donalda Tuska z dzisiaj.
Mhm.
Mam już dosyć tych tysięcy mądrali, którzy nigdy niczego wspólnego nie mieli z wojną czy wojskiem i każdy z nich ma opinię, jak wojsko ma strzelać i e, jaki sprzęt kupować. To się musi w końcu skończyć. Mam wrażenie, że trochę premier pił do pana.
Bardzo możliwe, natomiast moja logika no tutaj jest bezlitosna. Jeżeli jeszcze raz mamy rakiety za dwa miliony dolarów sztuka, których mamy tysiąc dwieście, tak? Oni mają latawce za dziesięć tysięcy dolarów sztuka i mogą mieć ich dziesiątki albo setki tysięcy, to każdy, kto ma jakikolwiek związek z rzeczywistością, jakiś poziom logiki, zrozumienia rzeczywistości wie, że to nie jest dobra metoda na bronienie się przed tymi dronami, bo mamy tych rakiet za mało i są za drogie. To jest zupełnie oczywiste. Tu w ogóle nie ma z czym polemizować. I winne nie jest wojsko, winni są politycy, którzy doprowadzili do tego, że nie mamy w tym momencie żadnego sensownego systemu antydronowego, bo te F szesnaście z AMRAAMami to nie jest system antydronowy. One nie zostały zaprojektowane, stworzone, zakupione do tego, żeby walczyć z dronami, tylko żeby walczyć z ruskimi myśliwcami, które też kosztują duże pieniądze. To po to zostało zakupione, a nie żeby latać za modelami dronów. I to jest zupełnie oczywiste.
Tydzień temu o tej porze kończyła się chyba Rada Bezpieczeństwa Narodowego i pan dokonał takiego jasnego, e, ostrego wpisu. Ja zacytuję fragment. Widząc taki rachunek kosztów, Rosjanie będą wysyłać nam coraz więcej dronów. Zanim nas zaatakują, pozbędziemy się przez to swojego drogiego uzbrojenia. Wiele osób było zbulwersowanych wtedy, że mimo tego, że ta odprawa, ta narada była tajna, klauzulowana, to pan wychodzi i mówi o takich rzeczach.
Ale ja nie powiedziałem o czymś, co było na tej radzie. W ogóle nie wiem, czy na pewno jest ten tweet, tylko powiedziałem, że ta metoda walki z dronami jest po prostu nieefektywna ekonomicznie. Każda armia musi brać pod uwagę rachunek kosztów. To jest zupełnie oczywiste. Każda firma, instytucja, państwo, każdy musi liczyć pieniądze, bo to jest pewien ograniczony zasób. To nie jest tak, że mamy nieograniczoną liczbę rakiet, samolotów, jakichkolwiek innych zasobów. To jest zupełnie oczywista rzecz. Natomiast po tej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego napisałem prawdę. To znaczy, że nie czuję się uspokojony, bo po tej radzie nie czułem się w żadnym wypadku uspokojony.
Ale byli tam generałowie, którzy odpowiadali na wasze pytania.
I to jest właśnie problem, że odpowiedzi sprawiły lub ich brak, że nie czuję się uspokojony. I o jednej rzeczy mogę powiedzieć, bo została dzisiaj już upubliczniona. Krzysztof Bosak o tym powiedział, że on zadał pytanie na R B N-ie o to, co zniszczyło dach tego polskiego domu. To pytanie na R B N-ie padło z ust Krzysztofa Bosaka. No i następnie redaktor, to było chyba w T V P, dopytywał Krzysztofa Bosaka, jaka była odpowiedź. No Krzysztof Bosak odpowiedział w taki sposób, że on nie może powiedzieć, co było na R B N-ie, ale może powiedzieć, że w wielu miejscach zadawał dokładnie to samo pytanie i nigdzie nie dostał odpowiedzi. I